Podawanie informacji publicznej czy wprowadzanie ludzi w błąd na bazie kłamstwa, które się pojawiło ostatnio z jednym z tygodników czy dwutygodników, który nazywa siebie niezależnym, nie będę wymieniał nazwy, bo nie przejdzie mi to przez usta, że zapłaciliśmy karę 4,5 miliona złotych i ta kara właśnie związana jest ściśle z podwyższeniem stawki, to jeszcze raz dla Państwa tutaj wszystkim mówię, że to jest kłamstwo. Fakt jest następujący. 2 lata temu, kiedy związek przenosił się do nowej siedziby, operator nie zabezpieczył na kilka dni centrali telefonicznej i nastąpił atak hakerski, gdzie poszkodowany został operator, a nie związek. Zostało to wyjaśnione. Są w związku, ja też dysponuję fakturami korygującymi, związek nie poniósł absolutnie żadnych strat, nie zapłacił za to złotówki i zostało tu poszkodowany był operator, a my występowaliśmy w roli świadka. Jeszcze raz mówię to mieszkańcom Ostródy, że absolutnie związek nie zapłacił żadnej kary. To, co nie tylko sugeruje, to, co zostało napisane właśnie w tej gazecie.